I witam się z wami z Neapolu, z Kampanii, z Włoch. Krótki styczniowy wypad, weekendowy, taki piątek, niedziela właściwie. W poniedziałek rano wracamy. Miałem w ogóle nie nagrywać, ale może coś jednak będzie, więc pewnie jeden film. Pogoda ma być fatalna, więc raczej skupiamy się na jedzeniu podczas tego wyjazdu. Po prostu będziemy dużo jeść smacznych rzeczy. Dzisiaj jeszcze pogoda w miarę, więc chyba ruszymy na Pompeje, a jutro już ma lać i pojutrze. Zaczynamy od deseru neapolitańskiego. Jest to sfagliatelli z nadzieniem semoliny i ricotty. Typowy taki neapolitański deser. Jesteśmy na dworcu. Tutaj jest plusem to, że można zbliżeniowo jakby bramki sobie otworzyć. Kartą nie trzeba nawet kupować biletu. Kolejny posiłek to jakiś zasmażany makaron. A tu mamy takie a la calzone. To takie na szybko żarcie przed Pompejami. 36 euro bilety takie podstawowe, jeżeli ktoś by pytał za dwie osoby, czyli ponad 150 zł. W sezonie lepiej kupować przez neta, bo jest limit 20 tysięcy ludzi dziennie maksymalnie. A ten limit dość szybko się wyczerpuje w sezonie, teraz raczej luz. Jest dopiero 11:30, a czujemy się, jakby była już jakaś 17. Zmęczenie daje o sobie znać niestety. Już nie te lata, żeby po tam 2 godzinach snu czuć się fajnie nadal. Tam mamy sprawcę całego zamieszania, czyli wulkan Wezuwiusz. I być może byśmy i na niego nawet poszli, ale no nie ma sensu, jeżeli jest w chmurach, bo no nic tam nie będzie widać. Ogólnie nie jest jakiś mega widowiskowy. W kraterze nie ma jakiejś tam lawy czy coś w ten deseń. Tam są jakieś krzaki, kamienie. No i tyle. No i masa czujników, bo on jest wciąż aktywny i w każdej chwili może tak naprawdę znów wybuchnąć. Erupcja wulkanu miała miejsce w 79 roku naszej ery, ale Pompeje i Herkulanum, drugie miasto zniszczone przez wulkan, odkryto dopiero w okolicy 1700 któregoś tam roku. Przypadkowo, zawsze przypadkowo, gdzieś tam kopiąc studnie albo gdzieś tam robiąc jakieś rzeczy związane z kopaniem, nagle natrafiono na jakieś fragmenty na przykład marmuru z antycznego teatru.
I tak naprawdę mieszkańcy nawet nie wiedzieli, że Wezuwiusz jest wulkanem. Myśleli, że to jest po prostu góra. Aż właśnie w 79 nagle zaczął się unosić dym. Czymże więc się różni Pompeje od Herkulanum? Pompeje miały większego pecha, bo wiatr wiał w tę stronę, a to znaczy, że w pierwszej kolejności na Pompeje poszła pierwsza fala kamieni, jakiegoś gruzu, tego co wystrzeliwał wulkan w powietrze i masa popiołu. Natomiast Herkulanum po prostu zostało zalane przez lawę jakiś czas później. W związku z tym tak naprawdę Herkulanum jest lepiej zachowane niż Pompeje, bo lawa miała grubość nawet 20 metrów, natomiast popiół tutaj miał grubość 6 metrów. Jest to niesamowicie ogromna przestrzeń, więc tu naprawdę, jeżeli ktoś się interesuje tematem, to ma łażenia, łażenia. Miasto jakby jest zachowane, no nie w całości, bo zostało zniszczone przez te kamienie, gruz, ten popiół, ale tak obszarowo jest w miarę zachowane, choć i tak chyba nie wszystko zostało odkopane. Natomiast Herkulanum ma gorszy problem, bo tam tej lawy naniosło się nawet 20 metrów grubości. Kiedyś było to nadmorskie miasteczko, dzisiaj jest oddalone od morza o jakieś 500 metrów. Tyle tej lawy tam jest. I co gorsza, na powierzchni zaczęto budować po prostu nowe miasto. <clears throat> Dopiero później przypadkowo skapnięto się, że pod ziemią kryje się starożytne miasto. I w tej chwili jest chyba odkopane jakieś 25% może i raczej nie ma szans na odkopanie całego, no bo jest tam zbyt gęsta już zabudowa. Mamy dziś naprawdę ciepły dzień. Słoneczko się przebija, 16, nawet w porywach chyba do 17 stopni. Ale to jedyny taki <laughs> dzień prawdopodobnie. Natomiast problem z tego typu atrakcjami, starożytnymi budowlami jest taki, w naszym przynajmniej przypadku, no, że już po jakiejś godzinie jakby czujemy może nie znużenie, ale już nic kolejnego nie robi na nas takiego wrażenia. Już wszystko wygląda podobnie. Tutaj też Kasia narzeka, że jest bardzo dużo rzeczy pozagradzanych, że nie ma takiej samowolki, żeby sobie można łazić. Ale jeżeli oni musieli ograniczyć liczbę ludzi do maksymalnie 20 tysięcy dziennie, <laughs> no to chyba ma to sens.
Kolejna mini przekąska to taki ryż z mięsem zasmażany w jakimś panierce. Dobre, o ile tamte dwie przekąski były średnie, tak ta jest naprawdę spoko. Wezuwiusz w chmurach, ale możliwe, że coś by tam było widać. No ale już mamy za późno, żeby tam atakować. Ale co chciałem powiedzieć, to zobaczcie, że tutaj ta linia kolejowa jest taka, no, wąskotorowa bym powiedział. Może nie tak wąsko jak u nas, ale nie jest to normalny rozstaw szyn. I te pociągi normalnie cisną po 100 na godzinę. O co masz do mnie pretensje?
O to, że jak ja mogę se pić, to ty nie, nic nie kupujemy, daj sobie spokój, piwo się napijemy. A teraz se aperolki kupuję.
Nastała nocna pora, jest prawie 19. Z plusów prognozy się zmieniły. Już nie ma 80-90% opadów, tylko 40-50%. Więc widzicie, to zawsze się zmienia. Takie deszcze. Była drzemka, były zakupy, a teraz musimy coś zjeść. A tutaj chciałem wam powiedzieć, że we Włoszech często knajpy otwierają na przykład o 13 do 16 na taki obiad. Później jest siesta, zamknięte wszystko i otwierają ponownie o 19 do 23 na przykład. Pizze bardzo dobre. <clears throat> To była pizzeria chyba z jakiegoś filmu, gdzie grała kto?
Julia Roberts.
Nie znam tych aktorów, więc nie wiem. 6 euro taka jedna pizza, za dwa napoje daliśmy 5 euro, czyli 17 euro, ale we Włoszech doliczają jeszcze coś takiego jak coperto. Jest to jakby za to, że muszą cię obsłużyć, że muszą po tobie pozmywać. Jest to zazwyczaj 1-2 euro od osoby.
Nawet jak idziesz na kawę, na przykład espresso i usiądziesz przy stoliku, to już ci doliczają praktycznie tyle, co kosztuje espresso za obsługę stolika. A jak staniesz przy ladzie i na stojąco będziesz pił to espresso, to nie, wtedy nie. Więc tak to jakoś tu działa. I co najlepsze, to coperto nie idzie jakby dla obsługi, dla tych kelnerów. Czyli idzie i tak dla właściciela tej knajpy. Więc tam ten kelner mówił, że można jeszcze zostawić napiwek, jak pan chce. Dałem mu 2 euro, czyli łącznie 21 euro nas to wszystko wyszło. Teraz już idziemy na relaks, prognozy się poprawiły, zobaczymy, jak będzie jutro. Dwie rzeczy, które jeszcze mi się tutaj rzucają w oczy, to tak, jest sporo główien, psich pewnie, mam nadzieję, że psi. Na chodnikach trzeba uważać naprawdę w niektórych rejonach dość mocno na te miny. I bardzo trudno się tu przechodzi przez ulicę, naprawdę. Wydaje mi się, że w tych dzikich krajach było to bardziej intuicyjne niż tutaj, bo oni tutaj jakby w ogóle nie hamują. Nie wiesz, czy on zahamuje, czy nie. Więc tak. Tyle. Tyle z dzisiejszego najpiękniejszego dnia we Włoszech, w Kampanii, Neapolu i okolicach Pompejach.